Obchody sto szóstej rocznicy odzyskania niepodległości w Skwierzynie rozpoczęły się mszą świętą w intencji ojczyzny w kościele Najświętszego Zbawiciela. Uczestnicy przemaszerowali pod pomnik pamięci, gdzie odbyły się uroczystości patriotyczne. Następnie przedstawiciele władz samorządowych oraz delegacje szkół i instytucji złożyły wiązanki kwiatów.
Historia Polski jest bardzo ciekawa i zawsze musimy poprzez tego typu uroczystości przekazywać to młodszemu pokoleniu. Zawsze zapraszamy tutaj młodzież, zapraszamy naszych najmłodszych, żeby wspólnie z nami właśnie poprzez tego typu uroczystości przekazywać im te patriotyczne wartości, które tak naprawdę wszyscy pewnie w domach nabywamy, ale tutaj podczas takich wspólnych uroczystości jesteśmy wtedy wspólnotą i wspominamy, i wspominamy ten właśnie czas, kiedy, kiedy Polska po stu dwudziestu trzech latach wróciła na mapę, na mapę Europy.
Dla mnie jest to święto wdzięczności wszystkim tym, którzy nie rachowali, nie wyliczali, tylko oddali to, co mieli najcenniejsze. Myślę, że my dzisiaj nie do końca potrafimy to docenić, bo możemy tylko obserwować, ile kosztuje wolność. Widząc, co się dzieje za naszą wschodnią granicą, myślę, że to nam uświadamia tak naprawdę, ile, ile ludzie poświęcili, bo my urodziliśmy się w wolnym kraju, żyjemy w wolnym kraju i tą wolność znamy jako nam nadaną, a nasi poprzednicy mieli ją zadaną i o nią dla nas walczyli.
Dzisiaj w naszych uroczystościach wzięły udział, wzięli udział dowódcy. Był dzisiaj pierwszy raz z nami dowódca piętnastej Lubuskiej Brygady Obrony Terytorialnej, pan pułkownik Leszek Giergielewicz. Był z nami również pan dowódca, pan pułkownik trzydziestego piątego Skwierzyńskiego Dywizjonu Rakietowego Obrony Powietrznej. Powietrznej. Był z nami pan major, dowódca sto pięćdziesiątego pierwszego Batalionu Lekkiej Piechoty Wojsk Obrony Terytorialnej. Jak zawsze są z nami również dowódcy wojsk Stanów Zjednoczonych, którzy stacjonują w skwierzyńskim garnizonie. Tak więc, tak jak pan powiedział, Skwierzyna wojskiem stoi, to wojsko zawsze podczas takich uroczystości z nami jest.
My, spadkobiercy polskiej tradycji niepodległościowej, sięgamy do skarbnicy dokonań naszych walecznych przodków. Przywołujemy uczestników powstań narodowych, twórców drugiej Rzeczypospolitej i jej obrońców. A ich mogiły rozsiane po całej Polsce i świecie są świadectwem dziedzictwa polskiej tradycji niepodległościowej oraz naszej pamięci i tożsamości. Stańcie do apelu!
To wyjątkowy dzień, dzień, w którym świętujemy powrót Rzeczpospolitej na mapy świata. Chcę powiedzieć, że to też dzień, w którym można wspomnieć wszystkich tych naszych przodków, którzy oddali życie właśnie w imię powrotu naszej ojczyzny do rzeczywistości. Chcę powiedzieć, że pochodzę z bardzo patriotycznej rodziny. Moi przodkowie brali udział w Bitwie Warszawskiej, w Powstaniu Wielkopolskim. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku mój dziad został rozstrzelany przez hitlerowców właśnie za udział w Powstaniu Wielkopolskim. Także to jest no, wielkie dla mnie przeżycie, uczestniczenie w tym święcie. Sądzę, że ten dzień powinien być dla wszystkich Polaków dniem przede wszystkim jedności narodowej, cieszenia się z tego, że mamy swoją ojczyznę, mówimy po polsku i że możemy być wszyscy, wszyscy razem. Także życzę wszystkim, żeby tak to odbierali, żeby to był dzień jedności i zgody narodowej.
Nie rzucił ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrzeć mowy. Polski my naród, polski lud, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.